Jakiekolwiek życzeniowe założenie jest jednak sprzeciwem wobec zgody na nicość. Nie ma nicości. Pozostaje pamięć najbliższych, zapis D N A, to co stworzyliśmy, ale nic nie jest wieczne z tego, co obserwujemy. A więc i to też przeminie. Po co komu w przyszłości nadmiar informacji o nas, a nam samym, nieżyjącym, to też wcale niepotrzebne. Fizycy tylko niektórzy próbowali w mechanice kwantowej wskazać, a nie szukać miejsce dla duszy, między innymi Sir Robert Penrose. Sam problem wieczności jest nierozwiązywalny, gdyż niemożliwy do teoretycznego i doświadczalnego zbadania, więc lepiej operować matematycznym dążenie do. Pamięć nie ma żadnego znaczenia, jeśli nie ma duszy. Jako fizycznego zapisu, na przykład spinami fotonów w protonie. To niewykluczone, że boska cywilizacja znajdzie nas i wskrzesi w czasie. Dążenie do to raczej kierunek na boskość, możliwe też, że Bóg istnieje niezależnie od nauki, wiary. Możliwe to jest wiele, ale nauka odpowiada na pytania, co z tych możliwości jest realne. Bóg, nieskończoność, boski projekt, to wszystko jak na razie są bajki. Rozum, pamięć i jej przetwarzanie powstał w drodze ewolucji i będzie się doskonalił i rozwijał, dążył do doskonałości. Kto będzie w przyszłości jego nośnikiem, to już otwarta sprawa. Może człowiek albo istoty z innych światów, a może ich wytwory, na przykład komputery kwantowe. To ciągle początek drogi do boskości. Nauka zaczyna odpowiadać. Nauka też nie może tego wykluczyć. Bajki w stosunku do nauki. Śmierć to umieszczenie w osobistej nicości. Nie wiemy, czy istnieje zapis duszy i czy ostatnia cywilizacja osiągnie technologię zmartwychwstania przyszłego życia. Osobiście wierzę, że tak. Wynika to z logiki oczekiwania zadośćuczynienia za pracę gatunku. Oczekiwanie i życzeniowe myślenie to nie jest żaden dowód. Być może rzeczywiście istnieją jakieś głębokie i mądre pytania, które na zawsze pozostaną poza zasięgiem nauki. Może już teoria kwantów puka do drzwi niezgłębialnego, ale jeśli na ostateczne pytania nie potrafi odpowiedzieć nauka, dlaczegoż to mamy myśleć, że religia zna odpowiedzi? Richard Dawkins.
Trudno logikę zadośćuczynienia nazywać życzeniem. To imperatyw sensu ludzkiego życia w odniesieniu gatunkowym i indywidualnym. Co to nas może czekać, wynika z praw i kierunku ewolucji, tak jak z tego wynikło nasze ziemskie życie. Ono także stało się niezależnie od jakichkolwiek życzeń. Religia to rodzaj przeczucia.